Ej, znowu wieczór. Dużo pająków. Nic ciekawego, jest parę skał, grobów. No tu jest wszystko i nic bym powiedział. Mm, tak, takie oko. No i teraz to, co wziąłem, takie to się nazywa terrarium chyba? Terrarium. No. Ym, no i można tam takie oko pojawić się z nim bić. Ja nie wiem, czy to było już nawet przed tym. No coś takiego było, można to przechodzić, to ma pięć tysięcy życia. Ja to raz przez przypadek pojawiłem i się wystraszyłem. Yy... Znaczy, no, dzień jest tutaj, nie taki jest dość ten. Ogólnie ten czas tutaj dość szybko mija, już mam czwarty dzień, a ja jeszcze nigdzie nie byłem, cały czas zbieram. Yy, a jeśli chodzi o... No i mam jesień. No trochę wydłużyłem sobie jesień ze względu, no żeby trochę jednak yy, <laughs> zapewnić sobie trochę dłuższe to przetrwanie. A może kiedyś był, szczerze mówiąc nie pamiętam. Musiałbym zobaczyć nasze filmy z tego, z Don't Starve'a, ale faktycznie jak tak teraz pomyślę, ten film, co nagrywaliśmy na początku, no, który, gdzie nagrywaliśmy serię właśnie, która z początku miała być nagrywana, to potem trochę umarła, ale nie, nie, zważaj, nie zważając już na to, yy, mam na myśli, yy, że ta gra jednak też nawet w kontekście wizualnym się trochę zmieniła. Wydaje mi się, że kiedyś była albo przez to, że była taka po prostu, może nie, czy niedopracowana, ale no była trochę po prostu inna i wtedy wydawała się trochę bardziej może mroczniejsza, takie mam wrażenie. Wyd- mi się wydawała trochę trudniejsza te parę lat temu, bodajże dwa. A teraz no. Mogę sobie włączyć, żeby zacząć od wiosny, a nie lata. Czekaj. Nie no, znaczy od wiosny tyle było słabo. No, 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 wiem, że można wybrać, tylko wolałem od jesieni, a i no zeżar krzemień gnój, ja nie mam młotka, żeby go wywabić. Mogłem zacząć od wiosny, ale wiosna jest o tyle przegrzana, że to często pada deszcz i deszcz zabiera ci psychikę. Jeśli dobrze pamiętam, bo masz to ten efekt przemoczenia, to pierwsza sprawa i druga sprawa, że czasami nawet jest coś takiego jak deszcz żab i tak dalej, ten, to, to, to bardzo frustrujące eventy. Z tego, co zapamiętałem wiosnę, to bardzo, ale to bardzo wiosny nie lubiłem. Zwłaszcza, że wiosna poprzedza lato, które jest... O Jezu, noc się zaczyna. A ja sobie...
No. Mm. Co chciałem powiedzieć? O. No właśnie, nie, to jest taka kwestia, a już wszystko sobie upieka. Trudno, chrzanić to. Yy, no właśnie z latem też jest to, nie, że, że latem się yy, postać przegrzewa i to jest po prostu o tyle fajne z tego, co się zdążyłem zorientować, że yy... o, o, o. Jest kolejna teraz rzecz tutaj z tego, tego, tego. Tu jest tak, że twoje światło świeci mocniej, tu chyba, że świeci jeszcze tam bardziej. To było, że tam te potwory się tam dłużej palą, tak dalej. I tego nie czytałem. No dobra, w gruncie rzeczy no tego nie chcę, bo to, że misio z dzisiaj jest szybszy, to bez sensu, a tu misio z dzisiaj ma więcej zdrowia. I to chcę i jest. Teraz właśnie ta sprawa się odblokowała. O, to będę chciał odblokować, bo nie będę musiał stawiać ognisk. To jest taka iskierka, takie, takie coś i to się świeci, to tam chyba jeden dzień sobie potrafi sobie być, żyć. No i to, że jak tam, no zresztą jest, że na sześćdziesiąt sekund jak się podpali ofiara, no to tam, że zadając pod, o tej podpalonej, że się tam szybciej yy, pali. To było fajne, bo to właśnie ona daje takim ogniem jakby z ręki, a to chyba było lunarne, nie, Affinity, nie, to jest Shadow Bernie, jest Lunar Bernie, tak, ja chcę tego Lunar Berniego i potem, czy, i potem jeszcze bym chciał to. To jest bardzo fajna umiejętność, że tam tym ogniem tak zasuwa, takim można powiedzieć, takim ogniem z ręki, no nie wiem jak to zobrazować. Zresztą tu jest napisane. Powiem szczerze, że nie wiem. Dobre pytanie, nie, nie mam pojęcia. No i to, że to chcę wziąć na koniec, że będę mógł postawić w każdej, w każdym momencie, tak? Bernie will actively fight hostile lunar and shadow, malignant creatures. No, że nieważne od Sanity Willow, będę mógł postawić Berniego w każdym momencie życia, w dowolnej chwili, nieważne od tego, ile będę miał Sanity, i mój misio z dzisio wstanie i będzie mi pomagał w walce. Taki jest y, ten perk. Ja sobie teraz właśnie wziąłem y, ten, żeby on miał w końcu maksymalny ręczny miotacz ognia i to dosłownie ręczny. No, <laughs> ogień z ręki, tak, tak. Coś właśnie takiego, dlatego mi się o tyle Willow podoba właśnie, jej, jej perki zostały właśnie no tyle fajnie zrobione.
w tym drzewku. I mi się bardzo podobają. O, to bym zniszczył, gdybym miał czym. No ale nie mam czym, więc nie zniszczę. I tak jak mówię, więc podoba mi się perk Willow, to że właśnie ten postać misia z dzisia bardzo zostanie, została, yy, nie wiem jak to nazwać, no że tym się też zajęli, tak, że nie było do tej pory, że tam kładziesz go dopiero jak masz, masz bardzo mało sanity, tylko chociaż tutaj o niski sanity to nie trzeba długo się prosić, więc o, rzeźbiony, to się w sumie może przydać. Mogę sobie to wziąć, bo nie będę musiał potem robić tego z kamienia, choć fakt, faktem, że kamienia wcale mało, yy, albo nie, to w sumie bez sensu, to ma mało użyć, dlatego nie chcę. Że, ma, że sanity nie trzeba się długo prosić, żeby stracić, no ale mimo wszystko, że zrobili tą, tą jego umiejkę właśnie lunarną, że większe obrażenia wtedy zadaje tym cienistym yy, wrogom, tak, czyli tym yy, właśnie tym halucynkom, czy jego właśnie ciemna wersja, to, że zwiększa mu się życie, to, że on ma regenerację zdrowia i tak dalej. Yy, bardzo, bardzo, bardzo fajna sprawa. Ja znowu jestem u góry, tylko przyszedłem znowu inną stroną, całkowicie ominąłem ten punkt. Yy, I trudno. Idziemy ku górze, może coś tam się znajdzie. Bo, bo do odradzania jest tu. Tam jest chyba tylko kamień. Dobra, to mogę się tam jeszcze tylko przejść w dół. Yy, bo tu mamy naszego robaka, tylko jednego. Zielony grzyb. I tu jest bardzo taki ten, nie podoba mi się to. No to w sumie nic ciekawego nie ma. Mam w ogóle dużo patyków, bardzo mało trawy. Muszę to coś zmienić. Muszę to zmienić, bo trawa też jest ważnym, ważną sprawą, ważnym aspektem, a ja ją właśnie olałem. No, no jest kamień. Ale nie będę wzgardzał, bo potem nie będzie jeszcze i będę mówił, że nie ma. Saletry to ja nie chcę. Idziemy dalej. A, bo ty, Chester, masz przecież kamień. No właśnie, masz. Czy coś dodali, jakieś itemy? Ciężko stwierdzić. Ale chyba nie. Nie przypominam bynajmniej sobie. Tak, takie mam wrażenie, że raczej...
A, no tak, do chłodzenia tam była ta saletra. No to, to wiem, no na razie ją wywaliłem, no bo tam jesień, potem czeka mnie zima. Liczę, że potem uda mi się znaleźć, nie? Yy, choć fakt faktem nie jest powiedziane, że muszę. Ale liczę na to, że to nie będzie trudny przedmiot do zdobycia przeze mnie przed latem. Do zrobienia strażaka, żeby tam w miarę potrzeby, jak się okaże, że mojej, mój domek będzie zagrożony, znaczy moja baza, żeby to wszystko zrobić, nie? A dobra, masz tą saletrę. Trzymaj. Niepotrzebnie to tak sobie później mówię, ugotowałem, bo to w tym, przy tym ognisku, bo przecież to się zaczynam teraz psuć szybciej, nie? Jeśli się nie mylę, to chyba gnicie jest szybsze tej ugotowanej potrawy. Śmieszne, Seba, sprawa jest to, że na czacie, że Twitch ci ocenzurował część twojej wypowiedzi. Nie wiem, co tam napisałeś. Znaczy, znaczy, no tam się domyślam, co mogłeś napisać, ale yy, przyszedłem we wiosnę, by te do chłodzenia i tak dalej na lato rzeczy, czy coś tam, no, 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 w gruncie rzeczy rozumiem kontekst. To, to się liczy. Tu znowu są raz, dwa, trzy, cztery domki. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery, no. Cztery domki świnek w tym miejscu. To jest w cholerę tych domków. One są tak rozproszone, niefajnie. I tutaj są dwa koło morsa. Nie, myślę na poważnie, że trzeba byłoby... Hmm. Jezu, o co ci chodzi? Ej! Kurde, gdzie moja włócznia? Panie kolego! Spadaj ty. Głąbie. O. No. Yy, to chciałem, żeby móc wydobyć do końca. Akurat się udało.
Dobra. Hmm. No ale myślę, że tutaj w tym chyba nie zdążę się osiedlić. Nie mam... Znaczy, jeżeli znajdę miejsce, gdzie będzie blisko, stosunkowo blisko skał, to myślę, że gdzieś w tym właśnie kierunku miejscu się bym osiedlił. No bo mi zależy po prostu na tym złocie, żeby mieć go do tego zrobienia. Czy ta złota siekiera na przykład, bo przecież ma większą, zdecydowanie większą wytrzymałość, tak, niż yy, ta z, z krzemienia. Poza tym, czyżbym znalazł, czy mi się wydaje? Chyba nie. Chyba... Wiesz co? Chyba bez tej maszyny nauki nie mogę za bardzo zrobić, a nie chcę tak jak mówiłem jej teraz już robić, bo... Bo co? Yy, no bo nie chcę tego jednego złota. Jakbym miał pewność, że tutaj gdzieś blisko mam. Ja nie twierdzę, że oczywiście w tej grze bym nie znalazł, bo to, to byłoby wykonalne, bo to, no, znajdę, znalazłbym prędzej czy później, ale nie chcę się potem męczyć z szukaniem. Bo potem chcę zrobić ten, by, tą maszynę nauki, potem ten alchemiczne coś tam od razu bezpośrednio zbuduję sobie, no bo to tam bez sensu. Na co się gapisz? Czy ty naprawdę musisz atakować mojego kolegę? Chodź, Chester, bo przecież widzisz, że z nimi to nie pogadasz. Dobrze Chesterem się zajęli, to ja sobie... Ała, no z jakiej paki? No zaraz mi zabije ten gnój, no. Moment, moment, moment. Chwila. Kurwa mać. Dobra, osiem życia. Dobra, te ptaki się biją o żarcie. Szaman, hej, witaj szaman. Jezu, aż dziwne, że ktoś się na jakimś streamie pojawił. To jest, nie wiem, to jest chyba twój znajomy jakiś? Jak tam? W miarę. <laughs> Jak widać. Nie mam co robić ze swoim życiem, to sobie gram w Don't Starve'a. I nagrywam streama.
Tak, wiem, widzę Seba. Nie wiem, jak bardzo jest opóźnienie na tym. Nie no, mam ten... Nie wiem, dobra, w gruncie rzeczy. A jak tam u ciebie, szaman? Może tak zapytam. O, w sumie to, to tak przydałoby się, tak kultura by wymagała. O właśnie, a propos złota. Widzicie, mówiłem, będzie. Czy nie mówiłem, że będzie, ale cieszę się, że jest. Yy... U ciebie dobrze? No to dobrze. A no jak widzisz, Bernazji walczy o życie. <laughs> No, spróbuję. Spróbuję nie umrzeć z głodu. <clears throat> O, tu więcej złota. No i bardzo fajnie, bardzo fajnie. Na pewno postaram się tu wydobyć tyle złota, ile stąd mogę. O Jezu, tam są psy. <laughs> A ja nie mam żadnego tego kasku futbolowego, ani nic z tych rzeczy. O Jezu, są dwa psy. Ej, gdzie mam misia z dzisia przecież? Dobra, tak podejdą to. Au. Dobra, misiu z dzisiu mi tu pomoże. Misiu z dzisiu jest zajebisty. Uwielbiam go. No to jest ich spawn. No widzisz, proszę bardzo, to nie wiedziałem. Podobają mi się te odgłosy. Może nie chcę. No, wydobędę to złoto i sobie stąd pójdę. Aha. To ja sobie to zniszczę. Faktycznie jest zero na dwie te kreatury, bardzo fajnie. O właśnie, psi ząb, ja to chcę. To, to, to muszę mieć, to muszę mieć. To, to mnie nie obchodzi, ja tego chcę, bo w sumie te... To mi na razie nie potrzebne. Te psi, psie zęby przydadzą mi się do zrobienia zestawu do szycia, który jest bardzo fajną sprawą na przykład naprawiania misia z dzisia. <clears throat> O, kolejni. Musieli Chestera zaatakować, nie? Po prostu nie mogli niczego innego. Au, no i zaraz umrę. I tyle z tego będzie.
Ale nie umrę. Nic mi się nie stanie tutaj, gdyż mam misia z dzisia. A tak poważnie to ja muszę coś ze sobą zrobić. Chodź. Tak mówię, jestem tu tylko i wyłącznie dla tego złota, którego chcę wydobyć jak najwięcej razem z kamieniem, bo po prostu potem nie chce mi się łazić. Ale już wiemy, gdzie jest kamień. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. O, a tam jest muchosmok. No. To myślę, że tak w tym miejscu bym się osiedlił. Tu jest ten. Tu są te pszczoły, tu są te, te, te gesy. Jest tu robak, jakbym chciał szybko sobie się przenieść tutaj. Jest to tam. Tak mi się wydaje na razie. Tak jak mówię, z tego co wiem, że na dobrym miejscem na, na pojawienie się jest... Yy, no, ten. Znaczy na pojawienie, na zrobienie obozu. Straciłem wątek, yy, a raczej słowo. Hmm. Co ja chciałem powiedzieć? O, już nie mam miejsca. Yy, na zrobienie bazy. O, tego to, to chciałem powiedzieć. Dobra, ja sobie tutaj się tak daleko zapuszczał chyba raczej nie będę. Przy robolu się <laughs> będziesz miał. No w sumie, ej, ale to nie jest głupie, nie? Bo czasami się pojawiają te, te postacie, to można właśnie przed nimi, przed nimi zwiać. O, tam są znowu pieski. I aby uniknąć wpierdzielu, to ja postawię już tego misia z dzisia. Chodź, misiu z dzisiu. Uh, uh. Uh. No i zdechłem. Ale dobrze, dobrze, ustawiłem sobie, że, <laughs> że nie mam czasu aż do pojawienia się i wiem, gdzie jest miejsce do odradzania się, więc... Yy, yy, może też zobaczyć, czy w jaskini jest do miejsca. No właśnie, nie? To tak, też, też o tym myślałem. Tu było do miejsca do pojawienia się tutaj, więc sobie potem stąd przedreptam z powrotem odzyskać rzeczy. Yy, i jakoś to zrobię. Też mam moda, że nie wypadają mi rzeczy, więc Chester, chodź, idziemy. No. Misio z dzisiu sobie tam poczeka na mnie. No, chciałem trochę przykozaczyć i wyszło jak zawsze, trudno, zdarza się.
Mm, taka sytuacja. Akurat będzie, może w ciągu nocy tam dotrę i potem sobie, o, a te ptaki znowu się kłócą o żarcie, które ja bym z chęcią przygarnął. No, ale tak jak mówię, na razie bym sobie w tym miejscu się osiedlił, tak na dobry początek, myślę. Chociaż fajnie byłoby właśnie osiedlić się w jaskini, tam właśnie, tej tutaj. O ile by to było fajne miejsce. Dlaczego? Bo... No bo co, bo latem byłoby mi chłodniej, nie musiałbym się tak martwić o tą temperaturę. Yy, te bossy do mnie by tak nie przychodziły. Yy. No i ogólnie takie w porządku stosunkowo bez, najbezpieczniejsze miejsce, w jakim można byłoby się osiedlić. Gdzie nic do ciebie tak z dupy nie przyjdzie. No poza tym, że są te trzęsienia, nie? I tak dalej. Mm, że tam spadają tam z góry te, te jakieś tam rzeczy, ale one chyba nie rozwalały tam jakichś struktur, które stawiamy, więc... Yy, więc wydaje mi się, że to byłoby ok. No, mamy noc. Akurat minie noc, to ja sobie dotrę. Gdzie jest to? Czy ja to ominąłem? Ominąłem, nieważne. Yy, tutaj jest obok jaskinia, więc zobaczę, spróbuję w tej jaskini, bym się spróbował pewnie osiedlić, tak myślę. Na ile to będzie możliwe? Nie mam pojęcia, ale będę próbował. Dobra, jasne. Wiesz co, ja też nie pamiętam, bo ja pamiętam ogólnie, że mieliśmy do jaskini iść, ale my nawet my przed zakończeniem serii nie zdążyliśmy. Nie tu. Tu. Bogu dzięki, że tu jest ten kamień próby, ja muszę gdzieś ognisko postawić obudowane, jak nie chcę tego świata stracić, bo zapowiada się umiarkowanie fajnie. Tylko muszę odzyskać misia z dzisiaj i inne rzeczy. Więc czym prędzej się wybieramy po moje rzeczy. Mamy materiał do szycia, nad, nad którymi na moim innym świecie, na który sobie gram tak samemu, to prywatnie to ubolewam, bo nie mogę tych kłów cholernych wydropić z tych psów, a nie mogę, a tego, y, tych spawnerów psów nie widziałem, przynajmniej na tym świecie, gdzie ja sobie tam grywam, nie, nie, jakoś nie, nie znalazłem. A zaczęła mi się tam już, zaczyna, zaczy, zaczęła mi się zima, o.
Ale mamy, dobra, dzień siódmy, mamy początek dalej jesieni, nie jesteśmy nawet w połowie jesieni, więc mamy trochę czasu. Sępy się biją, niech się biją dalej. Gdzie trzech się bije, tam czwarty ucieka, ponieważ jego misio z dzisio leży sobie tu. Nawet jest dobrze, że na mapie wypa- jak wypadł więcej życia niż psychiki. Nie, o dziesięć mam mniej. Nie. Tutaj nie, tutaj nie idziemy. Idziemy tu. Nie! Błagam cię, pomóż mi. Ty gnido. I teraz, o, mam takie coś, tą zapalniczkę, nie? I takie coś robię. No i mam ten żar. Yy, cholera, muszę... Nie, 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 nie. Ty to się chowaj, bo ja cię będę potrzebował. Wracaj do kieszeni. I teraz zdecydowanie nie mam więcej życia niż tego. Ale to nieważne. Na razie to sobie zabijemy, bo mnie to będzie tylko frustrować. O, no i proszę bardzo. Nie, ja tego nie chcę. Ja chcę kły. Yy... Może inaczej to odłożę. To zjem. I do ciebie, Chester, schowamy to. Dobra. Tu jest całkiem sporo złota znowu. Jest tu w ogóle sporo różnych rzeczy. Więc idziemy w stronę tam w dół tej jaskini. Zobaczymy, może jedyny problematyczne, problematyczną rzeczą będzie fakt tych zasranych nietoperzy. To będzie jedyna taka, wydaje mi się, dość problematyczna rzecz. Problematyczna sprawa. Nie, nie uda mi się tego zebrać. No i co? Yy, spróbuję zrobić tak. Tu postawię na razie, nie będę schodził na razie tam do dołu, nie będę tego rozwalał, bo stąd wychodzą nietoperze, a one będą dość, dla mnie bynajmniej, frustrujące. Yy, więc zrobię to tak, że postawię tą maszynę nauki. O, jest to drzewko, będę musiał je popsuć. Tu już jedna świnka nawet jest. Postawię tą maszynę nauki. Proszę bardzo, mogę sobie otworzyć prezent. Może coś fajnego mi wyleci, tak jak ta sukienka, co mam do Willow. Niestety jakieś gówno. Zobaczymy jakie... Bo ja w ogóle nie chciałem jej tak ubrać, jak jest teraz ubrana. Nie, nie chcę takiego czegoś. To najbardziej pasuje do tego, tak kolorystycznie bym powiedział. Hmm. Niech będzie to. Cieniste rękawiczki, bardzo fajna sprawa.
Dobra, szaman, cieszę się, że jesteś. Jakieś buciki śmieszne, ale to z tym nie mam chyba, nie? Czy nie? Są buty Feniksa, skarpety podpalaczki. Dobra, niech będzie. Powiedzmy, że pasuje. Potwierdzimy ubiór.